Dzień dobry, znajdujemy się na terenie wsi Bolesław, powiat raciborski, gmina Krzyżanowice. Tutaj po lewej stronie, tą, którą Państwo widzicie, znajduje się kolekcja odmian rzepaku. 13 odmian firmy RAGT, niemalże pełna kolekcja. Natomiast tutaj po drugiej stronie polnej drogi jest z kolei kolekcja odmian pszenicy. Tutaj jest 16 odmian. Też już pojawiają się różnice odmianowe. Mimo dość dużych przymrozków, które tutaj były, mimo braku okrywy śnieżnej i bardzo niskich temperatur, nie było żadnych problemów z wymarznięciami. A akurat w tym momencie być może słychać w tle rolnik, z którym współpracujemy, pan Fichna, nawozi rzepak drugą dawką azotu. I jest to ostatni zabieg nawożenia, który będzie tutaj wykonywany. Myślę, że w kolejnych spotkaniach z Państwem będę mógł opowiedzieć więcej o tych odmianach, które tutaj są posiane i będziemy mogli obserwować wzrost tych odmian i różnice, które będą się pojawiały. A oczywiście efektem całego doświadczenia będzie zbiór, ważenie i to, co nas interesuje, czyli potencjał plonotwórczy poszczególnych odmian.